Dzień dobry, dzień dobry. Nie <laughs> tego samego tak naprawdę. Co chciałem powiedzieć? Właśnie bym pana potrącił, zobaczcie. Bo pan mi tu coś piłuje, a ja drzwi otwieram, a tu ten. No to właśnie pan, no. Więc nie potrąciłem. A, noże. A, poczekajcie. O. O, to wyższa szkoła jazdy, dobra. Lecę. Pierwsze co dzisiaj zadanie. Lecę po paszport, potem po gada, a potem po... Jak już gada przywiozę, to potem jadę tutaj, no, do swojego Lakiego. Po ten. Po... No to różne tam limonki, pierdółki i tak dalej. No i jakieś ziemniaki, coś. Coś tam wymyślę, no. Kurczę, właśnie nie wiem, ziemniaki czy... Czy chleb. Ziemniaki chyba, nie? Dobra, coś wymyślę. <laughs> Dobra, pozdrawiam, lecę. Kuźwa, zapomniałem kasku. Dobra, to jeszcze się przelecę do środka po kask i, i potem już lecę po Sinę. A jeszcze co chciałem powiedzieć. Tak jak już widzicie, kask mam, okulary mam. Eee, do wczoraj faktycznie nie było tych gorliwie e, komentujących na necie, znaczy na czacie, znaczy byli, tylko że pokazywali, że ich nie ma. Znaczy pokazywali, że, znaczy nie pokazywali. E, no ale już dzisiaj z rana zobaczyłem pierwsze <laughs> rozweselające <laughs> komentarze, więc e, no pozdrawiam ich serdecznie również. E, no i dobra, i do zobaczenia, do zobaczenia. Pa, lecę, bo tu gadam i gadam. Dobra, ostatnia przebiteczka pan tu. Ja myślałem, że on jakoś, że no, że coś. A pan tutaj dostał kolekcję tych, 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 tych noży, czy tam Tasaków, czy jak to zwał, zwał. I on tu jedzie jeden po drugim. W sumie to, bo ja osełkę mam, ale <laughs> ale chemik nie ma. Tylko że ja nie wiem, gdzie ja mam. Bo kto wie, w zakamarkach e, Siny mamy domu, to kto wie, co tam gdzie, i gdzie tam. No ale już nie trafię gościa, już nie będę na górę teraz leciał. No jeden nóż bym chętnie e, naostrzył. Nóż ostry jest lepszy niż, niż tępy. <laughs> Co, co ma to też widać e, sens. Drugie, drugie dno. <laughs> No dobrze, jest. Jest. Mało tego, że jest, to jeszcze zapakowany, obsypany lodem. <laughs> Żeby nie ugryzł tylko. No dobra, już tam nie będę go... Bo teraz trzeba... No w, w sumie szybko się zawiezie. No dwadzieścia minut, może trzydzieści i będzie w domu. A potem z Siną na, potem po paszport jedziemy. Jednak tak trzeba było to zagrać. Nie pierwszy paszport, tylko pierwsze to. Bo to już było umówione, a paszport tam jest umówiony na dzisiaj, o. Tak powiedzmy. W ogóle to mają wszystko. Jak nie ciuchy jakieś, to pan naprawia instrumenta, czyli te boomboxy, czy tam coś. O. So Sina, how much we need to pay for the box?
Three dollar fifty.
And for the ice?
Yeah, everything.
So you pay. Give them, madam, the money and...
Bye.
Ej. Cokolwiek to znaczy.
មួយម៉ឺនបួនពាន់តកពីរពាន់ កែមួយ
Tu mnie jeszcze ciekawi. Ja już to wczoraj pokazywałem, czy tam przedwczoraj. Nie, kiedy ja to byłem? A, w ogóle się dowiedziałem, ktoś mi podpowiedział, że choroba Siny może yy, być od ślimakowa, czy tam od schi... Znaczy nie schi, tylko... No jakoś takoś, no. I te nazwy są tak wymyślne, że, że ciężko się w tym połapać. No ale mało tego, jak ona to ma, bo to się jakoś przenosi przez w ogóle pot, przez w ogóle tam coś, to znaczy, że ja też to mam. Znaczy, a przynajmniej powinienem, więc...
Z tym, że ja jem dużo czosnku. Słucham?
Up.
What do you mean pass up? What about motorbike?
I go with the
Okay, book the pass up. Dobra, czyli, czyli Sina pojedzie z tym, a ja pojadę z tamtym. No cześć mistrzu, cześć. To jeszcze większy. Wczoraj było, czy tam przedwczoraj więcej. Jezus, to też... Ale... Ale co zrobisz? No już jest mniej. Znaczy, z drugiej strony jakby się człowiek zastanowił, to teraz tak. Czy to zje człowiek, czy tam i tak dalej, czy to jakiś rekin, czy to jakiś, nie wiem, hipopotam, czy... No, co za różnica w sobie, no. Różnica chyba jest taka, że tylko my płacimy za to, a reszta jest za darmo. No ale dobra, bez śmichów, chichów, to taki był żarcik. Okay, so you order already? So you go with the Passat? You go to Win. I come to Win, then we go for the passport, right? Dobra. Jezus. No mówiłem, ja już wcześniej wspomniałem, że dzisiaj jeżdżenia będzie, będzie sporo. Mało tego, że sporo jeżdżenia, to jeszcze, to jeszcze potem. Sina, but you, you gonna make the sauce? The lime the, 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 sauce? The, you know, kolendra? You know the, the, the pak choi I buy sometimes for the Polish food, but you have the same?
small.
Yeah, nice. So can, can you make this?
I know. Yeah.
So this, lime, pepper, pepper we...
I make two sauce for you, one red, one green.
Okay, and the chili, don't forget the chili.
Yeah, chili green, cherry red.
And bring... Jezu, bo to jest taka autostrada, dlatego tak ciężko mówić. Uh, and, and bring the chili for me too, because I'm gonna make something special. Hummus, you know hummus. I make it before you eat. Dobra? No. Także... Czyli co, ja wracam motorkiem. No w sumie ja bym to zmieścił tutaj na ten...
No w sumie dwadzieścia pięć dolarów, nie? Niech coś robi, ale dobra tam. Słucham.
Give me money for polonia.
O, <laughs> słyszycie? Ja dziękuję za takie imprezy. Ile wzięła wcześniej? How much you take before?
Huh? Five dollar cash out.
Eee. No, od razu serce staje. No, a na pewno już tam e, tym niektórym, e, którzy, no, którzy wczoraj mieli pra-, pracowity dzień i się nie, nie ujawnili na czacie. A szkoda, bo akurat godziny były takie, takie wygodne. Już pasa przyjechał? Jezus, to głodny widocznie. <laughs> Głodny widocznie, bo w tym, w stolicy nie jest tak, nie jest tak czasami szybko, żeby przejechał. So you're going now, Sina, right? But put the guy, uh, I, I don't know. Maybe he put it in the back. Dobra, nie wtrącam się, bo um, czasami lepiej się nie wtrącać. Sina, nie zgub tylko, bo to... Bye, see you, I, I going after you. Dobra, yy, tak jak widzicie, muszę, muszę lecieć. No więc lecę. No dobra, transport już jest. Nie wiem, czy widać dobrze. No jak nie widać dobrze, to będzie później widać dobrze. Tak czy inaczej jest. A teraz lecimy po... Po co? Yy, po paszport. Szybko, szybko. Dzień dobry, Sina.
Dobry.
Where are we going? Eh?
On
Where are we going?
E R number two.
To get what?
To get something.
Something what?
Passport.
<laughs> To wreszcie, wreszcie już. Niech ma. No, Sina mówi, że zrobi taki sos, e, jak e, tutaj jest pokazany. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No my przed paszportem jeszcze, e, ja muszę szybciutko, bo muzyczka, e, przed paszportem, before the passport we say do widzenia, do jutra.
Do widzenia. Do jutra.
O i witamy w nowym odcinku za chwilę. No bo już jest długo nagrane, więc e, dogramy, dogramy paszport e, już w nowym odcinku. A oczywiście krokodyla i tak dalej też w nowym.
Także pozdrawiamy wszystkich serdecznie. Dziękujemy za oglądanie e, i do usłyszenia jutro, czyli za chwilę.
Palmowy Krzychu, kamera w dłoni, życie w Kambodży w swoich filmach goni. Z uśmiechem na twarzy, krok po kroku pokazuje świat, bez pośpiechu w amoku.